Chromy, kłaniam się. Gościem porannych pytań jest Bartosz Nowicki, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie i polityk Polski 2050. Witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeżeli pan pozwoli, to od polityki zaczniemy. Ostatnie sondaże poparcia dają Polsce 2050 miejsce poza progiem wyborczym razem z PSL-em. Co pana zdaniem wpłynęło na takie opinie wyborców? Czy może koniec współpracy z ludowcami w ramach Trzeciej Drogi, czy może te nocne, sławetne spotkania Szymon Hołownia i Jarosław Kaczyński?
Myślę, że ten pierwszy powód, czyli rozpad Trzeciej Drogi, czy zakończenie tego projektu, nie miało aż tak dużego wpływu. Bez wątpienia może nie samo nocne spotkanie, a to, co działo się po nim i ta narracja, która po nim nastąpiła, że to jest zdrada i tak dalej.
Nie jedno.
Ja tak nie uważam. Rozmawiać należy z każdym i
I tak mówi też Szymon Hołownia, że w ważnych sprawach będzie spotykał się z każdym o każdej porze dnia i nocy, no ale chyba z tą nocą to trochę przesadził.
no może niekoniecznie. Trochę pracoholizmu trzeba odpuścić i na pewno nie jest wskazane pracowanie 24 godziny na dobę. Natomiast jeżeli chodzi o te spotkania, to raptem kilka dni później Sławomir Mentzen zaprosił polityków wszystkich opcji w zasadzie poza Polską 2050 na piwa z Mentzenem i tam już takiej nagonki nie słyszałem, że ktoś się spotyka z Konfederacją i to jeszcze przy piwie o polityce, o Polsce. Oczywiście politycy koalicji 15 października później odmówili w większości tym spotkaniom dopiero po tym, jak sobie uświadomili, że jest pewien jednak dysonans poznawczy tutaj, że z jednej strony mówimy, że nie można rozmawiać tutaj z nikim spoza obozu rządzącego, a tutaj jednak spotykamy się ze Sławomirem Mentzenem. Ja uważam, że te spotkania mogłyby się odbyć, może niekoniecznie przy takim napoju, może kawa, herbata byłaby odpowiedniejsza. Natomiast, tak jak powiedziałem, rozmawiać trzeba z każdym i te spotkania na pewno w takiej lub innej formule są pożyteczne dla Polski.
Ważne jest też, o czym się rozmawia, co chciał ugrać i dla kogo Szymon Hołownia, spotykając się z Jarosławem Kaczyńskim.
Nie wiem, czy pan redaktor mi uwierzy, ale nie było mnie tam, więc nie wiem, jak wyglądało to.
Mhm. Ale jest pan politykiem Polski 2050.
Natomiast nadal nie wiem, jak wyglądała dokładnie ta rozmowa. I myślę, że niekoniecznie muszę wiedzieć, bo odbywa się mnóstwo spotkań także z innymi liderami koalicji rządzącej i jeżeli odbywają się w atmosferze takiego zaufania, że rozmawiamy szczerze o problemach kraju, to niekoniecznie powinny wychodzić konkretne sformułowania, które tam padały do ogółu.
Rzeczpospolita twierdzi, że to może być ostatnia rekonstrukcja rządu w wykonaniu obecnego premiera, że w przyszłym roku Donald Tusk może odejść z rządu, co ma być nowym impulsem i odświeżeniem wizerunkowym przed wyborami do parlamentu. Pan uważa, że powinien tak zrobić?
Ja uważam, że w tym momencie powinna nastąpić rekonstrukcja rządu jak najszybciej z premierem Donaldem Tuskiem.
Która powinna przynieść co?
Powinna przynieść odchudzenie rządu, powinna przynieść konkretny podział obowiązków pomiędzy koalicjantów wśród resortów. Najlepsza sytuacja byłaby
No wiemy już, że Szymona Hołowni nie będzie jako wicepremiera w tym rządzie.
tak, ponieważ do jesieni pozostaje na funkcji marszałka Sejmu i wówczas zobaczymy, co będzie dalej po zmianie na funkcji marszałka Sejmu. Natomiast to, co powinno się zmienić w tym rządzie na pewno, to branie odpowiedzialności przez danego koalicjanta za resort, który został mu powierzony w całości, a nie tak jak obecnie, gdzie minister musi negocjować z wiceministrami z innych ugrupowań.
Do rekonstrukcji rządu ma dojść w przyszłym tygodniu. Czy rekonstrukcja rządu może przynieść zmiany również w takich instytucjach jak Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na przykład? Czy pan się na takie zmiany szykuje?
Zmiany we wszystkich instytucjach, które są nadzorowane przez ministerstwa, mogą zajść nie tylko po rekonstrukcji, ale także przed, niezależnie od rekonstrukcji i zależy to od oceny pracy danego kierującego jednostką. Ja, jeżeli chodzi o wyniki Wojewódzkiego Funduszu, nie mam sobie nic do zarzucenia. Oczywiście to nie ja oceniam, tylko Rada Nadzorcza.
Tematów politycznych jest znacznie więcej, moglibyśmy o tym rozmawiać jeszcze długo, ale został wznowiony nabór na dofinansowanie zakupu i montażu kotłów gazowych w programie Czyste Powietrze. Kto może się ubiegać o takie dofinansowanie?
Tak, ten nabór to jest nabór przejściowy na 3 miesiące dla osób, które wymieniły źródło ciepła na gazowe do końca zeszłego roku, ale nie zdążyły złożyć wniosku o dofinansowanie jeszcze przed zawieszeniem tego programu. W związku z tym wszystkie te osoby, które jeszcze nie złożyły takiego wniosku, a wymieniły źródło ciepła na gazowe, mogą go złożyć w ciągu 3 miesięcy od uruchomienia, czyli do 15 października tego roku.
Ten program został zawieszony, bo były nieprawidłowości w tym programie. Było wiele osób poszkodowanych, szczególnie seniorów. Co z tymi osobami?
Powstał międzyresortowy zespół złożony z Ministerstwa Klimatu, Ministerstwa Sprawiedliwości i Ministerstwa Finansów.
z udziałem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i ten zespół wypracowuje rozwiązania dla takich poszkodowanych, między innymi nieodpłatną pomoc prawną dedykowaną właśnie dla poszkodowanych w programie Czyste Powietrze, ponieważ punkty nieodpłatnej pomocy prawnej, które są w każdej gminie, niekoniecznie są wyspecjalizowane w tego typu sprawach.
To od 15 lipca to okno przejściowe na kotły gazowe to jest to, o czym pan powiedział przed chwilą, tak? To jest dla tych właśnie osób, które nie zdążyły dostać dofinansowania przed zawieszeniem programu.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Panie prezesie, co z azbestem? Wiem, że w poniedziałek, zresztą pan powiedział mi to przed naszą rozmową tutaj na antenie, macie podpisać umowy z 56 gminami w regionie na usuwanie azbestu.
Dokładnie. To jest rekordowa kwota, którą Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Olsztynie przeznaczy na usuwanie azbestu w danym roku. I będzie to kwota 4 milionów złotych. Wszystkie wnioski, które zostały pozytywnie, to jest maksymalnie ile wynosi zapotrzebowanie w danym roku w gminach, ponieważ wszystkie wnioski, które zostały złożone i przeszły formalnie pozytywną ocenę, zostały rozpatrzone pozytywnie.
To jest dużo?
W związku z tym żadna gmina, która złożyła wniosek bez braków formalnych, każda z tych gmin otrzyma dofinansowanie w takiej wysokości, o jaką wnioskowała, czyli każdy, kto się zgłosił z kolei do gminy z taką potrzebą usunięcia azbestu u siebie na posesji, będzie mógł ten azbest usunąć.
Czyli to oznacza, że to nie jest tak, że jeżeli gmina wystąpiła już o dofinansowanie, to w tej gminie nie będzie już azbestu. Zupełnie.
Nie, niestety nie. Tego azbestu naprawdę jest jeszcze dużo. Powinniśmy ten azbest usunąć do 2032 roku.
Wyrobimy się
W obecnym tempie, jeżeli Fundusz Ochrony Środowiska przeznaczałby co roku taką kwotę, to niestety dalej nie wyrobimy się, co oznacza, że problem jest i w funduszach, które są na to przeznaczane, ale także w chęci samych mieszkańców województwa do usuwania tego azbestu, ponieważ gminy nie zgłaszają zapotrzebowania większego niż same otrzymują, czyli jeżeli mieszkaniec i nie zmuszają na siłę.
i nie zmuszają na siłę też nikogo do...
W tym momencie my wiemy, że wisi nad nami ta data 2032, kiedy musimy usunąć cały azbest. Natomiast to jest jeszcze 7 lat i w związku z tym myślę, że niektórzy mieszkańcy naszego województwa mają świadomość, że mają jeszcze czas. Spodziewam się, że tych wniosków będzie więcej, im bliżej będziemy tego okresu. Zresztą ten rok jest już rekordowy, bo najwięcej wniosków. My przewidywaliśmy w funduszu alokację środków na ten program 1 000 000 złotych. Natomiast skala wniosków nas bardzo zaskoczyła. Zaskoczyła pozytywnie, bo nigdy nie było tak dużego odzewu. W związku z tym zdecydowaliśmy się, żeby mimo wszystko zwiększyć tą alokację i przeznaczyć tyle środków, ile na ile wpłynęło wniosków.
Ale to jest mimo wszystko tylko, można powiedzieć, 56 gmin na 116 w regionie, czyli tak jakby te 60 gmin w ogóle się tym azbestem nie interesowało.
Znaczy, kilka gmin jeszcze ponad te 56 składało wnioski, ale gdzieś tam zabrakło dokumentów i nie przeszły tej formalnej oceny. Natomiast są gminy, które nie złożyły w tym roku wniosków o usunięcie azbestu.
To jeszcze na koniec zapytam pana jako specjalistę od gospodarki wodnej, czy obecne opady są korzystne dla tej gospodarki?
Ja nie określiłbym się naprawdę specjalistą od gospodarki wodnej, raczej od finansowania tego, więc przepraszam, ale nie pokuszę się o komentarz w dziedzinie, w której nie czuję się specjalistą.
Mhm. Dziękuję serdecznie. Bartosz Nowicki, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie i polityk Polski 2050 był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.